Technologie, A I, automatyzacja, to brzmi tak o science fiction, rocket science dla niektórych. Jak wy w ogóle oswajacie klientów z tym nowym podejściem?
Dwie rzeczy są potrzebne. Jedna to jest entuzjazm, żeby ludzie rzeczywiście chcieli się tym bawić, bo to jest pewna forma eksperymentów. Mhm. Osoby, które lubią majsterkować, coś sobie dłubać, no, mają pewną taką zajawkę na to, żeby coś stworzyć nowego, ciekawego. I w każdej firmie są takie osoby. Są majsterkowicze na poziomie, a może w tym procesie coś zmienię, a może byśmy robili trochę inaczej. Z nudów, może z ciekawości odkrywania nowych rzeczy, więc znalezienie tych ludzi to jest jedna rzecz, a druga to jest pewne uprocesowienie, gdzie rzeczywiście chcemy dojechać. Czy jak już znamy te narzędzia, co chcemy sobie usprawnić? Czy chcemy mniej czasu spędzać na rzeczach powtarzalnych? To jest świetna rzecz, nie? No bo każdy się męczy, jak ma zrobić coś typu, nie wiem, umyć okna przysłowiowe, tak? No to, to nie jest nic, nic miłego. A w takiej firmie, nie wiem, przesortowanie poczty, żeby ona lądowała w różnych miejscach, czy też pisanie już wstępnych odpowiedzi. Rzecz, którą ostatnio na przykład wdrażamy, co nam się bardzo pomaga, że jak wpadają leady, tak, czyli zapytania z, z rynku do, do danej firmy, no to wiemy mniej więcej tyle, ile nam klient napisał. No i zwykle dobry handlowiec musi zrobić research. A kto do niego napisał, a czy to jest duża firma, a czy oni w ogóle mają siedzibę, a czy nie są przypadkiem w jakimś rejestrze dłużników i tak dalej, i tak dalej. Zanim się dowie więcej o firmie, straci na to mnóstwo czasu, a temat może być w ogóle nie dla nich. Więc taka e, analiza i research na temat klienta, który wpada z formularza, to jest coś, co usprawnia bardzo mocno pracę, bo później jesteśmy w stanie od razu przydzielić, czy ta osoba powinna wylądować u tej osoby, czy u tej osoby, a może od razu powinniśmy podziękować i nie marnujmy swojego i ich czasu, nie? Zanim znajdą właściwego partnera do pracy.